Polacy, prywatna, komunistyczna, ludobójcza firma zwana Unią Brukselską atakuje wszystko, atakuje wszystko, całą Europę. Nie ma dziedziny życia, w której oni by nie próbowali umoczyć tych swoich zbrodniczych paluchów i nas niszczyć. Jednym z przykładów jest to, że Unia Brukselska bardzo się interesuje naszymi nieruchomościami. Były przeprowadzane spisy, jakieś oświadczenia musieliśmy pisać, ile mamy źródeł ciepła, ile mamy pomieszczeń. Wszystko ich interesowało i do dzisiaj interesuje i wprowadzają w swoim gąszczu prawnym, bo uchwalają, ustalają tysiące dyrektyw i wprowadzają w tych dyrektywach bardzo niebezpieczne prawo przeciwko podstawowemu kanonowi życia, jakim jest wolność i prawo do własności prywatnej. Oni, Bruksela, oni zaczynają nakładać nam prawa, nam Polakom mieszkającym w Polsce, mającym swoją ziemię i swoje nieruchomości. I oni zaczęli się interesować, jaki jest stan budynku.
I prawa konkurencji.
Ba, oni już wprowadzają ścisłe, twarde nakazy. I jeśli budynek nie będzie spełniał ich obłąkanych kryteriów, to właściciel budynku nie będzie mógł w tym budynku, uwaga, mieszkać, nie będzie mógł go sprzedać, nie będzie mógł go wynająć. Będzie jedyne, co mógł zrobić, za ciężkie pieniądze ten budynek remontować. Ale jeśli z jakiegoś powodu, z jakichś powodów, a w życiu różnie bywa, tenże właściciel z tymi remontami, zwanymi przez nich modernizacjami, nie będzie się w stanie zmieścić w przedziale czasowym. Zresztą nie wiadomo, czy banki będą ochoczo udzielać kredytów, bo na przykład banki teraz się zajmowały w Polsce preferencyjnymi kredytami budowlanymi dla emigrantów. Tak, ty Polaku, jeśli nie dostałeś tego kredytu, jeśli chciałbyś, to przyjmij do wiadomości, że polskie banki udzieliły preferencyjne kredyty dla cudzoziemców. Około 50% z tej puli. A wracając do nieruchomości, najważniejsze w tym wszystkim, najbardziej niebezpieczne jest to, że Unia Brukselska wprowadziła do swojego prawodawstwa również pojęcie, instytucję prawną wywłaszczenia. To jest sedno tego wszystkiego. Niektórzy nazywają te prawa, te ustawy, ich dyrektywy wywłaszczeniowe. Czyli z różnych powodów Polak nie będzie w stanie finansowo osiągnąć tego, co oni nakazują. Mi Unia Brukselska nic nie będzie nakazywać, dlatego kandyduję. Dlatego kandyduję do Unii Brukselskiej w okręgu siódmym, Wielkopolska, miejsce drugie na liście Komitetu Normalny Kraj. I jestem przeciwny temu i trzeba zrobić wszystko, jeśli bym tam dzięki twojemu głosowi był, by powstrzymać te ludobójcze plany Unii Brukselskiej, które chcą wywłaszczyć Polaków z własnej nieruchomości. Polaku, jeśli nie rozumiesz tego, co ja mówię, jeśli nie wierzysz, poświęć chwilę, pochyl się nad internetem i doczytasz się. Ustawa, dyrektywa wywłaszczeniowa. Nas, Polaków, będą wyrzucać. No ludzie, przecież to jest nie do przyjęcia. Proszę o twój głos.